Jeszcze słychać rżenie koni, jeszcze widać błysk szabelki, jeszcze wiatr, co w stepie goni, śpiewa epos wielki.
Ej, ty na szybkim koniu, gdzie pędzisz, kozacze? Czy zaoczył zająca, co na stepie skacze? Czy zaoczył zająca, co na stepie skacze?
Nie zaoczył ja zająca, na wojenkę nas wysłali, byśmy do samego końca wojowali w dali.
Ej, ty na szybkim koniu, życie w stepie płynie, czy nie lepiej było zostać w domu przy dziewczynie? Czy nie lepiej było zostać w domu przy dziewczynie?
W domu chociaż cisza jasna, wolę być, gdzie w dzicz wyprawa. Nie dla mnie wioski i miasta, dla mnie step i sława.
Ej, ty na szybkim koniu, życie w stepie zleci, panna weźmie innego, urodzi mu dzieci. Panna weźmie innego, urodzi mu dzieci.
Widać taka moja dola, ja wybaczę miłej szczerze, gdy mnie skują w dzikich polach szable i koncerze.
Odgłos trąby wojennej dochodzi daleki, nie porwiesz się do szabli, już śpisz, śpisz na wieki. Nie porwiesz się do szabli, już śpisz, śpisz na wieki.
I cicho przy mogile w posępnej równinie, i pusto, smutno, tęskno w bujnej Ukrainie, i pusto, smutno, tęskno w bujnej Ukrainie.